To dzięki Państwu historia, którą zaraz opowiemy, jest blisko o wiele lepszego zakończenia. Jej bohaterem jest strażak, który jadąc na akcję w wypadku stracił obie nogi. Za sprawą widzów Wiadomości udało się zebrać pieniądze na protezy. Teraz marzy o jednym, by jak najszybciej wrócić do pracy. Jarosław Kuś.
Pięć miesięcy temu w wypadku samochodowym stracił obie nogi. To, że dziś chodzi w protezach, kosztowało go wiele bólu i ćwiczeń.
Dzięki temu, że właśnie jest taki silny psychicznie i, i chętny do, do pracy, do współpracy, udało mu się tak szybko stanąć na nogach.
Miesiąc temu pokazywaliśmy, jak wypisany ze szpitala pan Sławek wraca do domu na wózku. Dziś w ogrodzie kopie piłkę z córką. Zanim założył protezy, ćwiczył z rehabilitantem i w domu kilka razy dziennie, bo chce być samodzielny.
Zostałem bardzo dobrze przygotowany do oprotezowania, zresztą jak widać tam ci protetycy, ci technicy, którzy protezy robili, zakładaliśmy to, to stwierdzili, że no to nawet książka nie potrafi opisać tego, co, co, co ja zrobiłem w tym, w tym takim krótkim czasie.
Uczy się chodzić w protezach, planuje też rehabilitację w specjalnym ośrodku. O historii strażaka Sławka mówiliśmy w wiadomościach dwa razy i po każdym materiale konto, gdzie zbierano pieniądze na protezy, rosło. Zbiórka została zakończona, jest ponad sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych.
W ciągu dwóch emisji udało nam się właśnie zebrać tak olbrzymią kwotę, dzięki której w dość krótkim czasie strażak ma protezy i, i może zacząć normalnie funkcjonować.
Pana Sławka ciągnie do pracy, odwiedza kolegów strażaków i wierzy, że do nich wróci.
Obserwujemy teraz, w jaki sposób Sławek sobie radzi z tym wszystkim, jak bardzo chce wrócić do nas. Czekamy, mam nadzieję, że, że jakoś to będzie, że, że będzie z nami dalej.
Żeby wrócić do pracy, musi ćwiczyć. Marzy, by w domu mieć pomieszczenie do rehabilitacji i pewnie mu się to uda, bo pokonał już wiele trudności.
Finał jest taki, że stanąłem na nogi, to jest najważniejsze i chciałbym podziękować wszystkim za to.
Jarosław Kuś, Wiadomości.